Witam, witam, z tej strony Miko Dziko. Dzisiaj kolejny odcinek z łowienia ryb. Dzisiaj znowu są zawody na Dzień Dziecka. No i teraz było bez wstępu, no bo czasu nie było. No już jesteśmy nad wodą, już nie wiem, z 2 minuty zawody trwają. Już zanęciłem, no i czekamy na brania. Dobra, jest pierwsza płotka. No, już ją wyhaczamy. Kurde. O, płoteczka do siateczki. I widzimy się przy kolejnej rybie. Dobra, jest tym razem jazgarz. Wcale nie brał, chciałem przerzucić. No właśnie, z jazgarzami jest problem. No, dobra, widzimy się, jak go wyczepię. Dobra, jazgarz wyczepiony, teraz sobie tylko konopiec strzelę. Za blisko, dobra. Dobra, jest trzecia rybka, okonek, ale na szczęście to jest Dzień Dziecka i możemy go wpuścić do siatki, tylko głęboko połknął. Gdzie ja mam wypieprzyć? Kurde, gdzie on jest? A tu. Dobra. No, już chodź, okonku. O, dobra, i do siatki. No, dzisiaj można wszystko do siatki. Tak? Mam właśnie kolejnego jazgarka. Już go tu muszę. Dobra. Kurde, krwawi. Ład. Kurde. Dobra, widzimy się, jak go wyczepię. Dobra, już mam kolejną rybkę, płotkę. Tamten jazgarz raczej nie przeżyje, bo tam z płucem się trochę mu uszkodziły. Mam jakąś poobgryzaną płotkę. Muszę wypychać. A nie, nic nie trzeba, dobra, ale będzie mi łatwiej. Wzięła z opadu. Spławik nie chciał stać. Dobra, widzimy się przy kolejnej rybce. Dobra, jest okonek. No ładniutki, taka, nie wiem, 15. Do siatki. No ten jazgarz nie przeżył. Dobra, właśnie mam ładniejszą wzdręgę. O taką. Było parę płotek też wcześniej, ale takich maleńkich. Dobra, widzimy się przy kolejnej rybce.
Ludzie, właśnie taka ogromna płoć. I wpłynęła w krzaki, ale na szczęście podbierakiem się ją dało i tam po prawej w trzciny wpłynęła. Ale bardzo ładna. Ogromna. Kurde. Dobra, wyczepię ją i wypuszczę. O dobra, już ją wyczepiłem nawet. Dobra, szybko ją do siatki wrzucam. Ale ogromna. Dobra, więc podsumowując całe zawody, miałem drugie miejsce, 50 gram zabrakło. No i bardzo udane, bo też mam jeszcze jeden puchar. Już wam je pokażę. I zaraz wyruszamy na komercję. Z tego będzie osobny odcinek. I to wleci za dzień lub za parę godzin po jak wleci ten film. Więc ja już wam pokazuję puchary. Czekajcie. O, tu jest za największą rybę, tu macie, będziecie mogli sobie przeczytać. A tu macie taki fajny karpik. On dostałem ten puchar za największą rybę, bo ważyła. Bo miałem bardzo ładną tą płotkę właśnie. Ona miała, jak dobrze mówię, 255 gram, więc no ładna płotka. Teraz puchar za drugie miejsce w zawodach. Tu macie sobie do przeczytania, bla bla bla. No i taki pucharek. No, takie coś, mniej więcej. I tak dwa wyglądają, już je pokazuję. Tak. No. Dobra. Więc widzimy się w następnym odcinku na komercji.